siema siema siema. Misję te sobie wszystko do stracenia. Jesteśmy tutaj. Ostatnio, tutaj gdzieś zakończyliśmy tą tą misję yy, wcześniejszą. Tu, czy tu, czy tu. Tam gdzieś. I zrobimy tutaj tą misję pobotną, poboczną. I zobaczymy, jak to będzie. Ale pierw. Mmm... mam tutaj jakąś... coś odbrania w Los Banditos. Etap nieudany. Wow. Mmm... mi ciebie. Nie 55% szansa ten i nieudany etap zakończony. Wow, proszę. Na nagrody są też takie dupy, szczerze mówiąc. Jakoś tak. Me. Okej. Okay. Gdzie my tutaj musimy zapieprzać? Tam. I to no lepiej. Szczerze mówiąc, jak daleko to jest? 300 metrów? To biegnę.

Dokładnie. ładnie. nagłówka, ale bym <grym> sobie tak karkimo złamał. Proszę, tutaj. Mam ta jest dangerous for me. Will you go let me help. You help me with this, then I'll give it to you. so stop. da da sich Worte. Tam idzie woda, a tutaj jest jeszcze coś. Barf. No co jest? war Zamki mordę. Ale zakręciłem tam, to co, o co chodzi? Muszę zakręcić potem, a potem odłączyć kabel Kurwa, kogut, spierdalaj. pierdalaj. Nie mam kurwa bladego pojęcia, no ja pierdolę, zakręciłem A czekaj Ale to tam jest, tak? Ta, to wystarczyło O kurwa, Jezus Gracias, to znaczy Toka. I help Senora Rivera with her electrical system. That's sense. She oh, happy Jesus. That? Seems so. Did she want you for more chores? Nope. She just kept thanking me. Senora Toca, I help Senora Rivera z her electrical system. Is she happy with that? Seems so. Did she want you for more chores? Nope. She just kept thanking me. That sounds like her. to są tam 100 metrów. Nie będę specjalnie konia szukał. I need to talk with you. Tetra says you could use a hand. See, it's my fighting rooster, el gallo magnífico. It's not safe for him to be around here. The soldados keep threatening to kill him. Go in my shed and take him away. Give him a safe home. That's it. Easy now. Hmm, niebacz, to będzie aż łatwę. Jaśnie, pan by mi też kurde podał klucze. The Senora Tocca, I help the people at Arese Farm. They seem happier now that the rooster will have a new owner. That is what was bothering him. Some people have tiny problems and think it's the end of the world. It is what it is. True. It is what it is. <laughs> I should call Senora Toka. Senora Toca, I have some bad news about the inohosa farm. The soldados executed the people here. Hmm. Another couple of guerrillas. That's probably their boys. Coño. Their boys lost bragging about being the guerrillas. They were drawing too much attention to their parents and well. Uh... What should I do? Nothing.

coś jest tak te leki dużo leków tutaj było W tam se tam poczekasz na filkę <ś>

I've got medicine if you need it. You saved my life. And like I told Petra, I will keep helping as long as you guerrillas keep killing soldados. Now, I just need to get rid of this body. Senora Toca, I saved Senor Duarte and took out a nosy soldado that was bothering him. Did they find the field hospital? No. Oh, that's good. If the soldados find it, they will line us all up put bullets in our heads. I'll try to put bullets in their heads first. Yeah, yeah. I hear <coughs> <that> <coughs> all the time. Listen, since you are done with my people, come see me. I need help, and it will only take ten minutes. your thing, Senora Toca. The Jeszcze raz do niej, jeszcze raz do niej. Madre mia, Luna. Don't worry, I'm a friend. Odszedł, właśnie panowie, że tam, kurde, o tym, wow, panie! No cóż.

dan wel? Ah, Kurk, cool. wat totaal. Kurwa myślałem że... Na dół. Nadu... Nie wiem, czy ja ten pieprzyłem. Najże do sąsiad sąsiadów. To tutaj może Casa Rivera.

Jest też bardzo dużo do zebrania. Po kloko. back home. Your mother is worried about you. I will. I promise. Oh. Hop. Nachte. Hello? I want to thank you for saving my daughter. No problem, Senora Toca. prosimy. Gracias. I also have a gift for you. Come by my farm when you can. Gift. No. No okay. Dobrze, gdzie jest twoja farma? Nie pokazują to już, bo tutaj gdzieś powinno to być, nie? Farma toka. Zobaczymy, ja czy ja dostanę faktycznie prezenc Nie Mamy z ten przejście jakieś.

Uh, uh, uh. cztery. O, tutaj. Dobrze. Dlaczego nie mogę szybką podróż zrobić? Uh-huh, Doctor besensu that's cool. Be sense. Got some Intel you could use. What can you tell me? Hola Danny. Or we'll put it together on ambush. Będziemy nauczyć Castillo fuck with Join us. Gracias. Mm, mm, mm. Dobrze, na tym tak na razie zakończę. Pomyślę co dalej będę robić. Ale no, na pewno misję. Mm -hmm.